Misja.
Biorę śpiwór następnym razem.
A ja maszynkę.
Ja też.
Możecie już zdjąć te głupie przebrania.
Doprawdy, nie ma to jak być.
Och, to było straszne. Nie mogłem go powstrzymać.
Kto tu był?
Czy to błyskacz?
Wielka stopa?
Klauni z cyrku?
Nieważne, kto słono nam zapłaci za tę demolkę.
A, ale to był on! Na główną płytę zróbcie coś!
Och, Bazyli, nie bądź takim mazgajem. Małe sikanko nikomu nie zaszko... Nie, tylko nie podręcznik! Nie, powiedz coś do mnie. Powiedz coś! Przekroczyłeś wszelkie granice!
Kochanie, naprawdę przesadzasz.
Tak, nie złość się na niego, to tylko... Aaa, moja komórka!
O, to mój wybuchowy kolczyk!
Wybuchowy? Ach, no proszę.
I co teraz?
To zwierzę nie będzie więcej niszczyć własności wywiadu i szefa! Pies idzie do schroniska.
Nie możesz go oddać do schroniska, to mój przyjaciel! I to najlepszy! Widziałeś te jego ślepia?
To nie podziała. Przeszliśmy szkolenie, jak się opierać maślanym oczom.
Nie oddawajcie go! On jest dla mnie wszystkim!
Kochanie, może mu damy jeszcze jedną szansę?
No, no dobrze. Masz dwadzieścia cztery godziny, żeby go wytresować. Albo się czegoś nauczy, albo do widzenia!
Nic się nie martw. Wszystkiego cię nauczę. Najpierw siad. Siad. Nie, siadaj! O tak. O, <laughs> nie wygłupiaj się! To nie są żarty. Musisz się wreszcie nauczyć. Ech, nie wysilaj się. Twoje ślepia nie robią na mnie... O, nie ma mocnych na te ślepia. <laughs>
Truman!
E, e, wszystko dobrze idzie. Uczę go lizać po twarzy.
Wyluzuj, jestem po twojej stronie. Nie chcę, żeby trafił do schroniska. Jestem takim małym, słodkim pieseczkiem i nie mogę mieszkać w jakimś okropnym schronisku.
Tak, on nie znosi gaworzenia.
Ja ci pomogę! Tylko nikomu nie mów, bo znowu mnie poślą na ten kurs, jak się opierać maślanym oczom.
Spokojnie.
Rex, musisz zrozumieć, co cię czeka, jak się nie nauczysz zachowywać. Uważaj! Schronisko!
Psy tam tkwią całymi latami i muszą robić zabawki dla kotów. Kapujesz? Rex? Mój but!
Uważaj, aport!
Jak ci idzie?
Eee, dobrze.
Słuchaj, ja wcale nie chcę wysyłać Rexa do schroniska. To był pomysł ojca.
Coś ty.
Rex, potrzebujesz wyzwania. Takiego, z jakim muszą się zmagać wszystkie wolnożyjące psy na całym świecie. Groźni listonosze, wybuchające hydranty i zabójcze robokoty. Niezły numer, co? No to już! Aport! Dobry pies! Dalej, Rex! Doskonale! Hej! Zapomniałeś! O. A! A! O! Żyję! Żyję!
Dobrze, Rex, siad!
Truman! A jak tam idzie? O! Nauczyłeś go, żeby nie gryzł? Podręcznika! Oddawaj! Słuchaj no! Gryzie podręcznik czy nie? Ja go nie chcę oddawać do schroniska. To dziewczyny. Wiesz chyba, jakie one są.
Aż za dobrze.
Ja ci pomogę w tresurze. Rex, już ja cię nauczę dyscypliny. No, to uważaj. Nie szczekać! To obroża paraliżująca. U, nie bój się, Reksik. Założę ci ją na szyję, tak jak teraz. Hał. Ratunku! A, boli! A, matko! A, a, a.
Niezła lekcja dyscypliny.
Dwadzieścia cztery godziny minęły. Podjęliście decyzję co do Rexa, czy daliście się ująć tym jego maślanym oczom?
Nie ja! Jak się nie nauczy zachowywać, to musi odejść.
Tak, ja go pierwsza odeślę do schroniska, jak się nie y, nauczy.
Właśnie. Powędruję do schroniska.
A ja...
Nawet nie chcę wiedzieć, o co mu chodzi.
Witaj, moja kochana rodzino. Ja mam niedobre wieści. Strasznie mi przykro, ale Rex nie da się wytresować. To, które z was jest na tyle okrutne i pozbawione serca, żeby go oddać do hycla?
Och, ja, ja!
Ty, mamo?
Teraz nie mogę.
A może tata? Odprowadzisz Rexa do schroniska?
Nie, ja nie mogę.
Co, proszę?
Ja nie mogę.
Co?
Nie mogę, mówię!
Siostrzyczko, lubisz prowadzić. Odwieziesz mojego małego pieska do schroniska? Teraz im damy z grubej rury. Trudno. No to sam go odwiozę. Już idę. Chyba że ktoś mnie zatrzyma. Już idę do drzwi. Prosto do schroniska. Pożegnajcie się z małym, biednym pieskiem.
Wracaj!
Jejek
Haha! Wiedziałem, że nie dacie rady.
Dziękuję. Do widzenia.
To hycel!
Jaki hycel?
Jaki hycel? Skąd on się wziął?
Pozwoliłem sobie zadzwonić do schroniska.
Co takiego?
Co, Co takiego?
Nie tego chcieliście?
Nie!
A, no nie, nigdy w życiu was nie zrozumiem.
Musimy ratować Rexa!
Do samochodu!
Jedziemy trochę za szybko!
To on jedzie za wolno!
Czemu masz na szyi obrożę?
Zamierzałem ją! Zamierzałem! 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 Zamierzałem!
Przestań gadać!
Tuesday, działko bosakowe.
Doskonale!
No to jazda!
Zaraz ci pomogę, Rex!
Zwalczanie węży.
Zwalczanie węży?
Zwalczanie węży?
Węże?
Schronisko.
Wszystko na nic?
Będę tęskniła za jego ślicznym ogonkiem.
Te jego maślane oczy.
I ten mokry języczek.
A pamiętacie, jak obsikał bazę?
Dość tego! Nie wytrzymam już dłużej! Ach, wiem, jak go odzyskać. O co chodzi?
Bo my chcemy tamtego pieska. <laughs> Tego.
Ech, jak dobrze, że Rex wrócił.
Cudownie!
Wspaniale.
Ty też się na pewno cieszysz, Bazo.
Cóż, z prawdziwym wdziękiem wypruwa ze mnie kable.
Co się stało?